Where was Grandma?
She was upstairs, sound asleep.
Gdzie była babcia? Na górze spała.
And uh, I asked him, you know, how late can you stay?
Spytałem go, do której może zostać.
And he said, well, not later than uh, early morning.
Powiedział, że najwyżej do rana, a zbliżał się wczesny ranek.
It was already approaching early morning.
Okay. What was going through
I, I,
Co wtedy myślałeś?
your mind?
I just
Chciałem go zatrzymać.
wanted to keep him. I guess that's the best way to describe it.
Tak mogę to najlepiej opisać.
He would mix the potions that would put the person asleep, use a sleeping pill.
Tworzył mikstury usypiające. Stosował pigułki nasenne.
He would give the five or seven of them in a coffee drink of some sort, maybe, maybe with some alcohol put in there.
Wrzucał od pięciu do siedmiu do kawy lub innego napoju. Czasami z alkoholem.
My thoughts obviously weren't uh, the thoughts of a sane person at the time.
Nie myślałem wtedy trzeźwo. Wolałem, by pozostał przy życiu, ale dusząc go, mogłem go zatrzymać.
Uh, I would have rather he stayed alive, but strangling seemed to be the way to keep him.
He would kill somebody, the body would be upstairs in the bedroom.
Zabijał kogoś. Ciało było na górze, w sypialni.
The grandmother would wake up and Jeffrey would come down and have breakfast with her.
Gdy babcia wstawała, Jeffrey schodził i jadł z nią śniadanie.
The body's upstairs in the bedroom, and Jeffrey would take the upstairs and send her off to church.
Podczas gdy zwłoki tam leżały, on gawędził z babcią i szykował ją na wyjście do kościoła.
It was just a total detachment.
Był kompletnie oderwany.